Informacje były bardzo zdawkowe. Ze strony Ministerstwa Aktywów Państwowych jakby obowiązkiem jest to, że występuje jakiś minister, przychodzi na komisję. No, został wysłany wicedyrektor, do którego nie mam żalu, no, został taką zadanie, że ma reprezentować rząd, no to przyszedł, ale wicedyrektor, a powinien być minister, to świadczy o też podejściu rządu do rozmowy z branżą offshore w tym przypadku, ale to jest nie tylko branża offshore w sensie no, samego stawiania wiatraków, tylko to są wszystkie y, stoczniowe sprawy, operatorzy firm, które potem będą obsługiwać te farmy wiatrowe. Też nie wiem, na ile Polacy sobie zdają sprawę, że ta budowa offshore'u na szelfie Morza Bałtyckiego to jest największa inwestycja w ostatnich trzydziestu latach, dużo większa nawet niż ta elektrownia jądrowa, która ma powstać na, na Pomorzu.
O jakiego rzędu pieniądzach mówimy, panie pośle?
Wie pani co, nawet ciężko jest to do końca
Ale o miliardach, tak, o miliardach, no wielu.
To są dziesiątki miliardów złotych. Cała ta inwestycja, która powinna się zakończyć powiedzmy do dwa tysiące czterdziestego roku, pewnie przekroczy to grubo ponad sto miliardów złotych. To są takie, to jest taka inwestycja. I rozmawialiśmy o tym, w jaki sposób sprawić, żeby ten local content polski rzeczywiście był zaangażowany w tę inwestycję, między innymi przez budowę w polskich stoczniach jack-upów, czyli takich statków, które stawiają te farmy wiatrowe, a potem są niezbędne do tego, żeby je remontować w razie awarii. My, Polacy, do tej pory żadnego takiego jack-upa nie mamy, mimo że na przykład stocznia CRIST takie jack-upy z powodzeniem buduje i już kilka zbudowała. Duńczycy, czyli no taki kraj, który naprawdę dużo tych farm wiatrowych stawia, jeszcze dziesięć lat temu nie mieli żadnego jack-upa. I zaczęli je budować po prostu. Nie mieli żadnego doświadczenia, ale zaczęli je budować i mają w tej chwili flotę składającą się już z sześciu jack-upów i są chyba jedną z najbardziej prężnych w zakresie tym działających firm, jedna z duńskich firm w zakresie stawiania farm wiatrowych. To są potężne pieniądze. Jeden taki jack-up kosztuje na rynku w tej chwili około sześćset milionów euro. Dlaczego Polska tego nie robi? Nie wiem, ale ważne jest to też w kontekście nie tylko ekonomicznym local contentu, ale też bezpieczeństwa narodowego, bo na Morzu Bałtyckim wiemy, że grasuje Rosja. Nie wiemy, za jaki czas coś się wydarzy, nie wiemy, czy... Znaczy wiemy to, że jakby coś się wydarzyło, jakby zaczął się konflikt, albo jakby zagraniczni armatorzy, którzy dysponują jack-upami, wynajmując nam je za olbrzymie pieniądze, gdyby coś się wydarzyło, to oni momentalnie rezygnują z pracy na Morzu Bałtyckim. No bo mają takie prawo. W każdej umowie jest taka yy, przewidziana klauzula, że w razie niebezpieczeństwa, konfliktu zbrojeniowego i tak dalej, yy, to po prostu armator już nie musi wykonywać umowy i nie musi wysyłać jednostki.